Witajcie moi drodzy w części drugiej. Powiem wam tak, na wstępie, że ja osobiście nawet nie wiedziałem, bo nie wiem, czy tam wspominałem wcześniej, ja nawet nie wiedziałem, że tutaj jest wsadzona 70. Cały czas byłem pewny, że tu jest 50, bo teoretycznie właściciel, który to sprzedawał, też nie wiedział. Ja ogólnie nawet śmiem twierdzić, że ten silnik w ogóle nie jest od tego skutera, tylko ktoś go tutaj wsadził, bo ma oznaczenie TNT, a wydaje mi się, że powinno mieć oznaczenie Junaka tutaj z boku na pokrywie. Zdejmę sobie ten króciec, który jak dla mnie też tu jest do wymiany, bo tutaj te gumy tak, teraz może nie widać, ale tutaj takie gumy, one się tu wyginają na tym króćcu. Nie chcę, żeby gdzieś mi tutaj, wiecie, coś, zrobię sobie tutaj w miarę fajnie ten silniczek, a będzie mi tu coś latało, także biorę się za ściągnięcie tego króćca. Odkręcamy króciec, 4 śruby. Tutaj to się przyznaję, ja zaglądałem, więc to wygląda jak wygląda, ale ja tu nic nie kleiłem, to ogólnie nie jest chyba silikon. A może i jest, ale nie klejony przeze mnie. Od razu sobie zdiagnozujemy. O, choć nie chcę iść, widzę. O nie, poszło, dobra. Od razu sobie zdiagnozujemy, w jakim stanie są. Jest zawór membranowy. Ale widzę, że ładnie domyka. Dmuchniemy sobie w niego. Myślę, że jest spoko. Ładnie cyka. Nie ma żadnych niepokojących szpar. Tutaj nie jest prześwit. O, widzicie? Pod światło też jest w porządku. To ja pokażę. Widzicie? Nie ma żadnego światła. Zawór jest szczelny. Ściągamy sobie to magneto. I cyk, nakrętka. Idę pościągać i zaraz ściągniemy magneto. Przekręcam sobie tutaj ściągacz. Pasuje? Pasuje, mogę wam pokazać. Nawet dużo sił nie trzeba używać. No chodź. O, podkładka tam jest ok. Magneto ściągnięte. Tu jeszcze w środku została podkładka. Teraz odkręcę sobie tu od środka śruby, które są dość brudne. Jakiś wskaźnik.
Teraz odkręcę sobie śrubę. Tą i tutaj tą. I potem wyciągnę sobie tutaj tą zwężkę i całą elektrykę wyciągnę tym otworem. Także możecie sobie tu patrzeć z boku. Śruby na klucz 8. Jedna, tutaj druga. Elegancko. Teraz wypchniemy sobie tą część gumową do dołu. Tu ta przystawka jest chyba z o-ringiem. O, nie pamiętam. Teraz weźmiemy sobie jakiegoś śrubokręta albo tego szpikulca. O, bo tu jest uszczelka pod spodem. O, hops. Ok. Tu jest taki mały uszczelniacz w środku. To na boczek. Teraz tak, tutaj jest uszczeleczka w kształcie takiego wału, tak? I ją też sobie ją ściągniemy. O, tak wygląda. A, tutaj nie ma zębatki napędowej. Teraz mogę Wam co nieco pokazać. A propos dozownika, o którym byłem dość mocno ciekawy, jak to właśnie tu jest zrobione. No zobaczcie, trochę tu bieda. Ale dozownik się kręci luźno. Także tyle dobrego. O, zobaczcie. Ładnie się kręci. Tutaj się wszystko wyczyści. Brakujące elementy takie jak tutaj taki plastikowy ślimak powinien być i zabezpieczenie zegera. Więc to kupię i to dołożymy i wyczyścimy ten dozownik i go, że tak powiem, reanimujemy. Bo tu widzicie, gdzie przewodzik i to szło do gaźnika i to też musimy kupić nowe. I wszystko zamontujemy tak, jak być powinno. Odkręcę sobie teraz tutaj tą śrubę i tu drugą śrubę. Przy okazji sobie zobaczycie, jak zrobić sobie serwis dozownika. O, wyczyścimy sobie to całe, rozbierzemy na części pierwsze, zobaczymy, co tam jest. Wyczyścimy, nasmarujemy i będzie chodzić. Dobra, ja dalej odkręcam te dwie śruby. Dobra, rzucę was z drugiej strony, będziecie oglądać. Już sobie podziwiajcie. Ja tu sobie wyczyszczę te śruby. Trochę benzyny.
Starczy na razie. To na bok, flacha na bok. Ok, próbujemy młoteczkiem udarowym. I od razu poszedł. Bezstresowo. Nic się nie stało. Nic nie pękło, ani nic. Ja zawsze powiem, to jest śrubokręt, który powinien mieć każdy facet w domu. I zobaczcie, śrubeczki są. Nic nie wyszczerbione. To tak samo. Elegancka podkładka. Śruba. I próbujemy wyciągnąć dozownik. Dozownik wyszedł. I on będzie później wyczyszczony. I chyba wam nagram o nim krótki, ale osobny odcinek. Jak już go wyciągnąć, wiecie. Oczywiście w waszym przypadku, jeżeli on działa, na pewno jeszcze musicie zdjąć tutaj przewód. No i tutaj, nie? Ewentualnie z gaźnika ściągacie albo tutaj, nie? Dobra, na boczek. Tutaj mamy od spodu klina. Zobaczymy, czy wyjdzie. O, wyszedł. Nie jest w złym stanie. Klin. Tutaj kładę. Póki co. Mamy tu jedną śrubkę, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą. I będziemy mogli otworzyć tą stronę. Jak się ktoś zastanawiał, jak zaczepić sprężynę od stopki, to macie tutaj za obudowę i tutaj za nóżkę, bo też się kiedyś nad tym zastanawiałem. Możecie rozbierać. Żeby już ten tłok nam się tutaj nie fajtał, bo w zasadzie możecie albo ściągnąć najpierw sobie tego tłoka, wtedy jakbyście kręcili to magnetem, to wtedy macie pewność, że ten tłok, mimo że w moim przypadku jest do wymiany, on wam tutaj nie będzie uderzał o karter. Z drugiej strony też szkoda karterów, żeby on się tutaj ten tłok gdzieś tam obijał. Można sobie go wcześniej zdemontować. Bierzemy sobie takie płaskoszczypy, ściągamy zabezpieczenie. Ja to tak wykręcam jakby, o, i ciągnę do siebie. I wychodzi zabezpieczenie. Teraz z przeciwnej strony wypychamy sworzeń. Jeżeli wszystko jest w porządku i się nie zatarł na sworzniu, więc powinien wam wyjść bez problemu. Gdzie ty tutaj jesteś? U mnie wyszedł elegancko.
Jak tu widzicie. No teraz wam mogę pokazać tego tłoka. No dostało mu się trochę. Sworzeń pracuje w miarę lekko. Sprawdzimy sobie zaraz pierścienie w cylindrze, jaki miały odstęp między sobą. Czy było w miarę ciasno? Podejrzewam, że chyba już nie. A więc tak, szczelina na górnym pierścieniu wynosi 0,38 mm, a chyba jest dopuszczalny 0,4, także nie ma źle, a zaraz zobaczymy, ile ma dolny. I dokładnie tyle samo jest na dolnym pierścieniu. Czyli szczeliny są takie same, mieszczą się, ale niestety powstał zacier. Jeżeli te elementy macie w dobrym stanie, to żeby nie zgubić, możecie sobie albo odłożyć, albo zabezpieczyć trytytką, żeby wam to nie uciekło. Oczywiście nie musicie tego jakoś mega mocno spinać. Po prostu tak, żeby wam to nie wypadło, nie wpadło do silnika. Możecie sobie też tak nawet zrobić podczas montażu. Będziecie pewni, że łożysko jest na swoim miejscu i że wam nie wypadnie, lub możecie zrobić to później, bezpośrednio przed montażem tłoka. No i jesteśmy od strony naszego dozownika. Jak widzicie, mamy tu śrubkę, tu śrubkę, tutaj, tutaj, tu, tu i tu chyba już mówiłem. Odkręcamy je. Przy okazji wam pomierzę długości tych śrub. Wyciągam suwmiarkę. Przygotujemy się. Gdybyśmy tego jednak tak szybko nie składali. Choć przyszło mi powiadomienie, że no paczka została nadana, w sensie tłok cylinder. Może w weekend bym to złożył, no ale się nie nastawiam aż tak mocno. Więc ja bym miał co robić, a wy byście mieli co oglądać. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Odkręcam pierwszą śrubkę i od razu będzie trochę to żmudne, ale od razu mierzymy. Pierwsza śruba ma 35 mm.
No i w zasadzie mamy wszystkie śruby 35 mm. Wszystkie odkręcone, więc biorę się za ściągacz i widzimy się za chwilę. A więc przykręcam sobie tutaj jedną śrubę, taki sprzęcior i tu drugą śrubę. Tak to będzie wyglądać w moim przypadku. Kręciliśmy sobie do końca gwintów. Ok. To wszystko wygląda tak. I będę wykręcał, ściągał tą część. No i w zasadzie możemy zaczynać. Będziecie mieć w miarę pogląd na to. I powoli ruszamy. Wszystko zapięte, zablokowane i jedziemy. Strzela tak, że coś się otwiera. Mi się wydaje, że ta sprężyna tu może mocno trzymać. Więc opuszczę stopki, żeby nie było obciążenia i zacznę kontynuować pracę. Zdemontowałem pokrywę, bo wolę być pewny, że wiecie, nie pamiętam też, nie pamiętam wszystkich silników, nie pamiętam co, jak we wszystkim jest. Możliwe, że od tej strony coś trzyma, jakaś śrubka, nie wiem, wolę to sprawdzić, upewnić się. Wolę to rozebrać, poświęcić trochę więcej czasu, ale żeby nic nie odwalić, więc ściągam już pokrywę przekładni. Śrubeczka. Powiem wam tak, na razie mam na garażu, tak to idzie wszystko, amelinium, gwiazdka, ten zabierak, podkładka i nakrętka z kołnierzem. Nagrywam, widzicie, jak mogę, ale zbliża mi się mały remont warsztatu, przepraszam, na mojego garażu, bo mojej dziupli, dziury, nie wiem, jak to tam chcecie, możecie to nazwać. I chcę zrobić, mam nadzieję, że sporo osób wysłucha to, co teraz powiem, bo to dość dla mnie ważne, choć ja wam to w innym filmie też powiem. Wariator będziemy potem diagnozować. Zbliżam się bardzo dużymi krokami, mały remont tutaj mojego warsztaciku, więc będą filmy z motorkami, skuterami, dużymi motocyklami będą, że tak powiem, wstrzymane, ale to tylko dlatego, że po prostu nie będę miał warunków do nagrywania. A co za tym idzie, będę wrzucał wam pewnie filmy z takiej małej budowlanki garażowej.
Więc mam nadzieję, że to też Was zaciekawi. I Wy, widzowie, też zostaniecie ze mną, przejdziecie ze mną przez ten etap. Mam nadzieję, że to dość szybko nam pójdzie, bo potem oczywiście wrócimy do filmów z motorkami. Będziemy mieć ocieplanie, wymiana drzwi, zrobimy sobie dach, zrobimy sobie w środku jakiś warsztat, jakieś narzędzia, jakieś półeczki. Myślę, że spodoba Wam się film, mam nadzieję. I że będziecie chcieli to oglądać. I mam nadzieję, że przejdziemy razem przez ten okres, że tak powiem. I że będziecie mnie wspierać. Fajnie by było, bo naprawdę robi się Was coraz więcej. Jestem bardzo zadowolony z siebie i Was. Jest Was też coraz więcej. Ja mam też, im Was jest więcej, tym ja mam, jak to się mówi, większe ambicje, żeby Wam nagrywać coraz więcej. Oczywiście, jeżeli Wy macie jakieś pomysły na film, to też możecie to napisać. Ja na pewno to rozważę. Jeżeli będę mógł, to nagram. Tu jest taka zębatka z podkładką. No wyostrze. No, podkładka dobrze mi uciekła. Dobra. Mam wrażenie, że coś tutaj jest, jakaś śruba. No ale nie ma, no. No nie ma, nic nie trzyma. Jest tylko zegar. I taka tulejka z podkładką. No i tu się wydaje, że wszystko jest ok, wszystko jest w porządku, nic tu nie trzyma. No dobra, od strony przekładni nic nie widzę, żeby było. Pasek mogę ściągnąć przy okazji. No i dobra, wracam na tamtą stronę i widzimy się za chwilę. Dobra, wyszedłem sobie z tym silnikiem na dworek do ładnego światła. Także teoretycznie wszystko mam odkręcone. Biorę Was ponownie z boku i będę kręcił tu kluczem, a Wy będziecie podziwiać, czy to pójdzie. Nawet puściło już. Czasem warto dwa razy spojrzeć, niż raz spierniczyć. Dobra, silnik mi się trzyma jeszcze na tym wałku. Także zaraz go tutaj ściuknę i wyciągnę. Połówka jest wyciągnięta i zobaczcie, Zimmering to tak naprawdę on się tutaj mógł łapać lewe powietrze bez żadnego problemu, bo on po prostu skruszał. Podejrzewam, że to są Zimmeringi jeszcze od nowości. Sprężynka tutaj została jak ściągałem, więc i z drugiej strony pewnie jest podobnie. Też pewnie jest stary.
I zapyziały, że tak powiem. Także i tak się cieszę, że go rozebrałem. No bo jak widzicie, chociaż zapobiegłem, że coś tu się bardziej rozwali. Zrobi się i będzie chodzić, myślę. Myślę, że na pewno. Dobra, wyciągam teraz drugą część wału. Wlecą tutaj SKF-y. Mówcie co chcecie, jak na taki motorek w zupełności wystarczą. Będą tutaj na tym koszyku. No gdzie mi nam chcesz spać? Także już znalazłem. Mam te łożyska. Będą dwa produkcji włoskiej. Będą 6204 z luzem C3. Wystarczą na pewno. Także będzie chodziło. Jak widzieliście, jedna część karteru już nam zeszła. Może nie tak łatwiutko, ale zeszła. Czyli nawet dobrze, że tak ciasno zeszła. A teraz z drugiej strony. Ja sobie wkręcę tutaj takie szpilki ósemki. Już mam tutaj przygotowane szpileczki około 15 cm. Zrobiłem sobie to z jednego pręta, do tego dołożyłem nakrętki, skontrowałem, dołożyłem podkładki. Tak to wygląda. Zamontuję tak z dwóch stron. Oczywiście zamontuję ten klucz do wypychania wału. Zamontujemy i wypchniemy wał w tamtą stronę. Wygląda to teraz w ten sposób. Ładnie wosi. No i tak jak w przypadku tamtej strony. Zakładam klucz i kręcę. O, ruszył. No i poszło. Powiem wam tak. Tutaj jeszcze jest taka podkładka i co? I tulejka. Wkręcam nakrętkę, którą założyłem na wszelki wypadek. Demontuję te trzy elementy na boczek. Jak widzicie, tutaj uszczelniacz też już opuścił, także on tu nic nie trzymał. <clears throat> Ten motorek jak odpalił, on bardzo kopcił, więc miałem też podejrzenie, że on tu łapie lewe powietrze. O, to łożysko już słychać. To łożysko w dużo lepszym stanie. A to słychać. Ale wał ogólnie w dobrym stanie.
Powiem wam, że jak się to wizualnie kręciło, to nie powinno się tak robić, ale że tak powiem, na oko nie ma bicia. Oczywiście na pewno jakieś bicie ma, ale nie będę tutaj nic z tym wałem więcej robił. Oczywiście oprócz tego, że wymienię w nim łożyska i tu go wyczyszczę i potem tu nasmaruję, podczas montażu nasmaruję go mieszanką, która będzie później olejem, który będzie potem dolewany do paliwa. Tu nam jeszcze został uszczelniacz i seger, także od razu je zdemontuję. A i w zasadzie mogę już te szpilki też wykręcić. Dobrze widać? No dobrze. Oczywiście do pełni szczęścia ja zdemontuję tu jeszcze korektor momentu obrotowego, no i stopkę. Tutaj przekładni rozkręcać nie będę. Wyczyszczę. O, i odkręcę ten rozrusznik. Wyczyszczę całą tą przekładnię i ten karter. Zmienię olej w przekładni, żeby nowy właściciel już miał spokój, żeby pokażę mu film, jak będzie chciał, żeby sobie zobaczył, że to było wymienione. I zrobię tak, żeby ktoś miał spokój już. Coś jeszcze chciałem. A, ten zimmerik, dobra, idę po szczypce Segera. Oczywiście, jak film Ci się podoba, łapka w górę zawsze mile widziana. Że jesteś nowy i zasubskrybujesz, też będę bardzo wdzięczny. A jeżeli chcesz film z rozbierania góry silnika, zapraszam Cię tutaj. Seger ściągnięty. Został uszczelniacz, który jest starym kapciem. A on wyjdzie w dwie strony, także ja mu przywalę w tamtą stronę. O, podkładka, która jest też ważna, która mi właśnie wypadła. Ta podkładka, gdzie tutaj pod zębatkę, która przenosi tutaj siłę z rozrusznika na sprzęgło środkowe. Tu jest taki bolczyk i na tego bolczyka zakładam taką żółtą podkładkę. Ona nie jest miedziana, ale to taka. I ona idzie tutaj. O, koło rozrusznika. Na bolca. Na bolca, lubię to słowo. Dużo osób bulwersuje.
Aaaa!
Chłopie, coś ty zrobił.
Mamy to. Szkoda, że nie ma roku na uszczelniaczu. No ale widać, że on jest tu zblazowany od środka. O i tutaj mógł sobie ciągnąć lewe, aż miło. Śmietnik. Dobra, tą stopkę odkręcę. Skoro tutaj już sobie patrzycie. Może postawię to w jakiś lepszy sposób. I mi przekładnia nie spadnie na głowę. Widać coś? Widać. Odginamy zabezpieczenie. Jeżeli coś tu widzicie, że jest nie halo, ja proszę o komentarze. Czy tu na przykład podkładki nie było? Bo wydaje mi się, że tu powinna być podkładka. O, wyszło. Dzień dobry. Usuwam tego bolca. Co to tak siedzi? Czy tak ciężko siedzi? No to se mogę pomarzyć, że to zdemontuję póki co. W takim razie mogę jeszcze zdemontować rozrusznik. Tutaj macie plusa, tutaj minusa. Odkręcimy tylko tego minusa. W ten sposób to zrobimy. I wyciągnięty. Śrubki sobie tu zostawię. A więc okej. Nie mogę ściągnąć tej stopki, więc chyba ona na razie zostanie. Dzwon sobie jeszcze też na razie zostanie, bo robi się dość późno. Zostaje mi tak naprawdę wymycie tego wszystkiego, żeby to ładnie wyglądało. Co w tym filmie myślę, że to będzie tyle. I tak już chyba troszeczkę materiału dla Was poszło. Także co? Tak jak powiedziałem, zostawcie jakiś znaczek i do następnego filmu. Trzymajcie się i hej.